Wiem, jak często boli cię i jest ci źle. Wiem, jak trudno jest wtedy przezwyciężyć lęk. Wiem, bo tam byłam. Wszystko to przeżyłam. A co jeśli istnieje metoda, która w 2 minuty usunie wszystkie twoje lęki i strachy? Tak, to możliwe. Gotowa na ujarzmienie wewnętrznej Grażyny psychopatki? Wiem, że tak. To do dzieła i do zobaczenia 11 października.
To ja może oszczędzę Ci z 10, 15, a może 20 lat życia, bo przeczytałam większość autorów tych, które ta pani wymieniła w tym filmie na screen. Stosowałam te wszystkie metody. Nie ma żadnej metody, która w 2 minuty usunie wszystko, ale jest Jezus, który ma największą moc, większą niż każdy z tych coachy, każdy z tych autorów. A wiecie na pewno, że wielu z tych autorów powołuje się na Biblię i na taki cytat, że poznaj prawdę, a prawda was Tylko że pierwsza część tego cytatu to jest naśladuj Jezusa i bardzo wielu z tych autorów pomija tą prawdę. A Jezus powiedział, że nie ma innych dróg, jest tylko i wyłącznie On jest prawdą, światłem, drogą, życiem. I tylko naśladując Go możemy po prostu dojść do tej prawdy, być całkowicie uwolnieni właśnie od tego, co ta pani mówi, od różnych natrętnych myśli, od całego dzieła diabła. I to nie będzie zaleczenie, to nie będzie zmniejszenie ilości tych myśli. To będzie całkowite uwolnienie od tego całego cierpienia. Wiem, bo byłam tam. Tak jak ta pani mówi, że była tam i swoją metodę poleca, za którą musisz płacić na jakimś webinarze, tak ja ci mówię, że masz to uwolnienie za darmo w Jezusie Chrystusie. Nie musisz płacić ani coachom, ani sesjom jakimś, ani książkom, tylko po prostu poczytaj sobie Biblię, zwróć się w sercu do Jezusa. Jezus cię uratuje, Jezus cię uwolni ze wszystkiego, z każdej natrętnej myśli, z każdej choroby, z każdego zniewolenia cierpieniem, myślą, gdzie myślisz o sobie jako ofiara. Ja miałam też kiedyś bardzo wiele różnych myśli obsesyjnych i Jezus wszystkie te myśli mi zabrał, zostawił mi spokój. Pokój mój zostawiam, pokój mój wam daję. I to jest ten pokój, który właśnie chcą ci wszyscy coachowie, ci wszyscy terapeuci chcą ci dać, ale on jest tylko w Jezusie. I możesz się oczywiście przekonywać, tak jak ja, ileś tam lat o tym i życzę ci powodzenia, albo możesz od razu zawołać do Jezusa w sercu, w swoim własnym pokoju i uwaga, to nie ma nic wspólnego z religią, z kościołem jakimś konkretnym, po prostu to ma dużo wspólnego z Jezusem, tak? Który jest, jeżeli uznasz Go i wyznasz Go swoimi ustami, jako swojego Zbawcę, jako swojego Pana, to naprawdę będziesz mieć w Nim wszystko i będziesz w Nim mieć naprawdę wolność od wszystkiego. Modlę się także o to, żeby Duch Święty zaczął działać i zaczął właśnie pokazywać Ci, że To całe zło, które było, to całe cierpienie, które było w twoim życiu, to nie było związane z jakimiś twoimi błędami i myślami, tylko po prostu dziełem szatana, tak, który wkłada różne myśli do głowy, który po prostu chce się cały czas ukrywać właśnie pod różnymi metodami. Wystarczy go, że tak powiem, wyeksponować, poprosić Jezusa i tego już nie ma.